Na relację zaprasza agencja kreatywna Makumedia. Kreatywność wspierana technologią.
Dzień dobry, rozpoczynamy briefing prasowy przed ostatnim meczem w sezonie. Z nami jest szkoleniowiec Zielonych Mariusz Lewandowski. Panie trenerze, tradycyjnie poproszę o kilka słów przed tym meczem, jak nastroje w drużynie, a później przejdziemy do pytań.
Dzień dobry, witam. No, nastroje są dobre po ostatnim meczu. Wiadomo, żeśmy wygrali mecz w dobrym stylu, dlatego też ten mikrocykl był podporządkowany do ostatniego meczu z Piastem. No i mówię, przygotowaliśmy się do ostatniego meczu tak, żeby też dobrze zakończyć sezon.
Dziękuję, zapraszam do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze, Włodek Echo Dnia. Zapytam o ten mikrocykl, bo on tak dość ciekawy był. W środę były badania, zajęcia z piłkami, trening strzelecki. Coś więcej może trener powiedzieć?
Dokładnie. Też żeśmy chcieli sprawdzić zawodników pod względem fizycznym. Zrobiliśmy badania, będziemy mieli wyniki i później będziemy porównywać w następnych okresach też w przygotowaniu do nowego sezonu, jakie są poprawy i gdzie mamy jeszcze deficyt u zawodników. Także też to było podporządkowane między innymi w tym mikrocyklu właśnie te badania.
Panie trenerze, jak sytuacja zdrowotna?
Zdrowotna, nikt nie wypada nam w tym meczu ani za kartki, ani z powodu kontuzji. Także jesteśmy wszyscy gotowi do tego ostatniego meczu.
Karol Angielski w wyjściowym składzie?
No zobaczymy. Zobaczymy. Dowiedzą się przed meczem, jak to zawsze bywa na odprawach indywidualnych, ale ja mówię, każdy zawodnik ma być gotowy do tego, żeby wystąpić w spotkaniu.
Panie trenerze, jeżeli chodzi o Piast Gliwice, to zapytam, bo to taka ciekawostka troszeczkę jest. 2013 rok, październik. Myślę, że sobie trener przypomina dwa ostatnie mecze pana trenera w reprezentacji, w której trenerem był Waldemar Fornalik. No w sobotę będzie takie fajne, miłe spotkanie. Chyba troszeczkę porozmawiacie o tych meczach z Ukrainą, z Anglią.
Znaczy ja z trenerem Fornalikiem mam bardzo dobry kontakt, rozmawiamy nie tylko przed meczami. Jak to trenerzy zawsze wymieniają się uwagami na temat poszczególnych zawodników czy poszczególnych meczów.
Także tak, pamiętam tamte spotkania. Wiadomo, że trener mnie powołał na te dwa ostatnie mecze i miło to wspominam, bo mogłem jakoś tą reprezentacyjną przygodę zakończyć takimi meczami.
Bardzo dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy za udział w briefingu.
Dziękuję.
Na relację zaprasza agencja kreatywna Makumedia. Kreatywność wspierana technologią.